Jesteśmy na Wolskiej jeden przez trzy, mamy Zuda. Zmodernizowanego przez Srempa. Czekajcie. Czekajcie. Nie da się tego poprawnie zamknąć. Poczekajcie. Dobra. Udało już mi się zamknąć. Jest to Zud zmodernizowany przez z, yy, osi-, taką trochę osiedlówkę, ale bardziej przez Słaida. Obok jest niestety oczywiście nowy Suaid, więc nim nie będzie przejazdu. Pozdrawiam. Nim nie będzie przejazdu, bo tam obok jest nowy Suaid, więc nim nie będę jechał. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rocznik jest. Suaid konwer-, konserwuje. Jedziemy na dół. Taka kabina mi trochę przypomina na kabinę w-, na bankowcu w Gdyni. Ja tam jeszcze nie wszystko mam nagrane. Zresztą większość ludzi zazwyczaj jeździ, jeździ tym Suaidem nowym, a mniej Zudem. Większość ludzi jeździ zazwyczaj Suaidem tym tam obok. Przynajmniej póki co tak widziałem. Chyba przejdziemy się jeszcze wyżej, żeby był dłuższy odcinek. Na szóste sobie poje-, na szóste sobie pojedziemy, żeby był dłuższy odcinek.
Dzięki za oglądanie.